Kolejny prawdziweczek dzisiejszego dnia, tym razem mniejszy, ale bardzo fajna nóżka, twarda. Witam w kolejnym odcinku. Jak zwykle z lasu. Nie ma się co dziwić, mamy sezon grzybowy, więc parę odcinków jeszcze z lasu będzie. Ale to nic, bo widzę, że cieszą się dosyć fajną oglądalnością, podobają Wam się, także lecimy po raz kolejny na prawdziwki. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Ale krzywulec. No słuchajcie, zapowiada się bardzo dobrze. Kolejny prawdziweczek. Również bardzo ładny. Zdrowiutki. Piękne kolorki. Czyściutki. Suchy, bo może padało. Pogoda wyśmienita. Zresztą jak zwykle. Na grzyby pogoda zawsze jest super. Taki piękny lasek tutaj przed nami. Tutaj między tym większym lasem a tym mniejszym na tej dróżce bardzo dużo prawdziwków w tym roku, ale dzisiaj to omijamy. Idę w nowe miejsce. Zobaczymy, co tam będzie. Szkoda mi czasu, jest dość wcześnie, chwilę po 8. Jeszcze póki ludzi tak dużo nie ma, to lecę w inne rejony. Zobaczyć, co tam znajdę. Jeszcze w tym roku tam nie byłem. Także trzymajcie kciuki, żeby wiadro prawdziwków nazbierać. Widzimy się, jak coś znajdę.
Co prawda tylko podgrzybek, ale taki dosyć ładny, to go zabiorę. Już raczej omijam, bo ostatnio dwa wiadra do domu przyniosłem, posuszyłem. Dzisiaj raczej tylko prawdziwki mnie interesują, ale jak jakiś taki ładny się trafi, zdrowy, to zabiorę do sosu. Tak idę taką przecinką do tego miejsca mojego. Tu jeszcze zahaczymy w te brzuski, zobaczę, co tu jest. Pocięli to dosyć mocno w tym roku tutaj. Zobaczymy, co tam będzie. No i proszę. Tu jest pocięty podgrzybek. Tam znalazłem tego prawdziweczka, który przed chwileczką pokazywałem. Odwracam się. Moment, niech ja to namierzę z powrotem, gdzie to było. Tu gdzieś, a tutaj. Proszę bardzo. Dwa piękne borowiczki koło siebie i kawalątek dalej. Trzeci malutki. Także warto było tu wejść. Porozglądam się jeszcze troszkę, może coś tu jeszcze się chowa między tymi zwalonymi drzewkami. Coś tam widzę, zaraz tam podejdziemy. Dobrze widziałem. <clears throat> Ukryty ładnie. Zaraz się tu do niego dostaniemy jakoś. Trochę coś tu uszkodzone chyba. Wyjedzone przez ślimaki. Nóżka też taka sobie rozwalona, zjedzona przez ślimaki. Zostawimy. Niech jedzą. Szkoda, bo dosyć duży byłby. Ale robaczki, ślimaczki też coś muszą jeść. Kolejny podgrzybek, ale zostawiamy, tak jak mówiłem. Dzisiaj mnie one specjalnie nie interesują. <coughs> Kurczę. Połowa października zaraz, a komary latają, denerwują, bzyczą nad uchem, gryźć chcą. Ja nie wiem, co to się tu dzieje.
Ciekawe, czy na kamerze to widać, bo ja już widzę, z daleka widzę przepięknego jegomościa. Jeszcze się rozejrzymy dookoła. Zrobimy parę ładnych ujęć. Oczyścimy go tutaj, żeby się lepiej nam prezentował. O, teraz dwa razy tędy przechodziłem i teraz tak patrzę dopiero, że się tu schował między tymi liśćmi. Ciężko go tu dostrzec było. Na środku drogi, jakby coś jechało, to by go rozjechało. Albo może i nie. Proszę bardzo, w jakim tutaj towarzystwie kolega funkcjonuje. Czemu to nie bracia prawdziwki? Ale śmieszny kapelusz, jak z Teksasu, kowboj jakiś. A ta nóżka jaka śmieszna, bombka taka. Fajny, fajny. Podobają mi się takie fikuśne, dziwne. Mają swój urok. Normalnie, że ja cię tutaj dostrzegłem, że ja cię tu znalazłem. Węchem chyba, na węch już. Na węch. Ale śliczny. Bardzo ładny lasek trafiłem. O, ale już czuję, że jest moc. Dzisiaj z pełnym wiadereczkiem wychodzimy. Podgrzybków nie ruszamy. Za to wiaderko prawdziwków na pewno nazbieramy. W takim oto lesie rosną.
Proszę bardzo, wszystko w jednym miejscu. Nie wiem jak u was, ale u mnie, mimo że tyle już tych prawdziwków człowiek znalazł, to każdy kolejny i tak wywołuje uśmiech na twarzy. Jaki się fajny trafił, śmieszny. I tak za każdym razem, kiedy znajdę, to gęba się cieszy. Dla takich widoków warto przychodzić do lasu. Coś super świetnego. Tam przy tamtych krzaczkach znalazłem rodzinkę prawdziwków, a tutaj chyba jeden z nich poszedł na spacer. Zobaczcie, jakie piękne miejsce. Świetna polana, tutaj to słońce teraz robi wyśmienitą robotę. Wygląda to niesamowicie. Podgrzybek. Szukamy dalej. A w lesie jesteśmy może z pół godziny. Także fajny czas. Tutaj jest te drzewko, które przed chwilą nagrywałem. Tam była rodzinka, samotny jeździec. Tutaj już czeka na mnie kolejna znajda. Proszę, w świetle słońca. Tu przed chwilą podnosiłem, a tutaj za drzewem. Kto tu się nam chowa? Opiaszczony troszeczkę, ale bardzo ładny. Zakamuflował się za drzewem. Mówi, nie znajdą mnie. Ale przyszedł Bajo i go znalazł.
Chodzę, kręcę się po tym lesie i trafiłem na jakiś trójkąt bermudzki. Proszę bardzo. Jeden. Drugi. Piękne wybarwienie. Suchutki. I trzeci z naszego trójkąta. Proszę, nasze trojaczki. Kolejne znajdy, dwa obok siebie. Ale krzywulec też się trafił. Obeszłem dookoła tutaj. Już powoli będę kończył ten odcinek, bo zaczyna brakować miejsca w wiaderku. Także będę się z wami żegnał. Dzięki wielkie za oglądanie, za wszystkie subskrypcje, za lajkowanie, za pomoc w rozwoju kanału. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Do następnego razu. Pozdrawiam. Bajo. No nie chcą mnie wypuścić z lasu te moje kochane borowiki. Jeden. Drugi tutaj. Nie wiem, gdzie jest kapelusz. Trzeci.
Jakby się tu trzeba upchać. No teraz to już chyba zamykam oczy i biegiem do auta. Nie no, masakra, aż żal wychodzić i zostawiać się tutaj. Będę musiał chyba po kieszeniach chować.